Ci, którzy mnie oglądają dłużej, wiedzą dobrze, że jak mam takie te swoje cykliczne odcinki z cyklu najlepsze kryptowaluty na dany miesiąc, czy też na Bessie robiłem bardziej odcinki w stylu kryptowaluty na hossę, to naprzemiennie pojawiały się takie kryptowaluty jak Matic, jak X R P, jak Arbitrum. I w tym właśnie odcinku chciałbym skupić się na Polygonie, a dokładniej na jego dużym bardzo wydarzeniu, bo będzie on miał aktualnie miejsce, mm, miejsce jakby zamienienia Matica na token P O L. I co za tym się kryje, jakie są tego plusy, co się w ogóle dzieje, o tym opowiem wam w dzisiejszym odcinku oraz również mega ważna sprawa, bo na Bybicie jest właśnie z tego, co z tego powodu duże, duże wydarzenie, bo nowi użytkownicy będą mogli mieć możliwość zdobycia sześćdziesięciu tysięcy P O L, y, a aktualni użytkownicy też tutaj będą mieli możliwość zrobienia tego. Także o wszystkim wam tak naprawdę powiem w dzisiejszym odcinku. Linki macie poniżej tutaj do tego wydarzenia, także przygotujcie się. Ale dobra, słuchajcie, zaczynajmy, bo tak troszeczkę zacząłem od środka, a nie od początku. No więc z dniu, z dniem wczorajszym, jak dowiadujemy się z oficjalnej strony Polygon Labs, na sieci głównej Ethereum została zainicjowana aktualizacja do P O L, a konkretniej właśnie Polygon Labs, Labs uruchomiło smart kontrakty dla nowego tokenu. I ten token nowej generacji ma za zadanie zasilać łańcuch warstwy drugiej oparty o Zero Knowledge Proof, a w przyszłości wszystkie aplikacje i sieci powiązane z Ethereum. I ta aktualizacja ma również na celu otwarcie drogi do stworzenia takiej nowej warstwy stakingowej mającej posłużyć do zasilania Polygon Layer dwa. I te aktualizacje Polygon, Proof of Stake czy Z K Rollup oraz wdrożenie zaawansowanego protokołu wielozadaniowości oraz płynności. I te główne różnice pomiędzy tokenami Matic i P O L polegają na ich funkcjonalności. Chociaż Matic był takim kamieniem węgielnym ekosystemu Polygon, to Polygon obiecuje podnieść go o krok wyżej. Będzie nie tylko taką podstawową kryptowalutą dla P O L dwa zero, ale ułatwi też powstawanie rozległej sieci łańcuchów dla warstwy drugiej opartych na wiedzy zerowej. I głównym zadaniem P O L ma być raz zabezpieczenie tej sieci w mechanizmie, e, Proof of Stake, wspieranie tego długoterminowego rozwoju Polygona i zapewnienie możliwości głosowań przy większym niż dotychczas udziale społeczności. No i teraz przechodząc do tej części, powiedzmy, bardziej ciekawej, no to na giełdzie Bybit mamy możliwość zdobywania darmowych tokenów P O L w zamian za wykonywanie określonych zadań. I moim zdaniem aktualizacja w sieci jest bardzo tutaj dużym wydarzeniem, która może przynieść wiele pozytywnych zmian i śmiało mogę nazwać Polygon jedną z takich najbezpieczniejszych inwestycji długoterminowych spośród projektów ze świata kryptowalut, jeśli tak to mogę ująć. I oczywistym wymogiem jest to, że aby tokeny móc zacząć zdobywać, należy w pierwszej kolejności posiadać już konto na giełdzie, Jeż-, a jeżeli go jeszcze nie masz, no to oczywiście tutaj masz link w opisie do tej właśnie podstrony z konkretnymi zadaniami. No i tak, dla nowych użytkowników jest do wygrania sześćdziesiąt tysięcy pol. Trzeba się zarejestrować tutaj przed ósmego listopada, wykonać zadania i albo wpłacić co najmniej dwieście pol, albo wpłacić sto U S D T oraz kupić pol za pomocą pierwszej, pierwszej, to jest ważne, bardzo ważne, pierwszej transakcji spot i dzięki temu zarobimy trzydzieści, e, właśnie tutaj tokenów. Dla nowych użytkowników jest troszeczkę mniejsza nagroda, dwadzieścia tysięcy sztuk do zdobycia. Trzeba się zale-, zalogować, zarejestrować i wykonać zadania przed właśnie przed w terminie do też ósmego listopada. Wpłacić albo co najmniej dwieście pol, albo wpłacić przynajmniej sto U S D T i kupić po prostu pol na rynku. Spot wtedy mamy dwadzieścia z nich za darmo. Słuchajcie, mega fajna tak naprawdę promocja, także no mi to się, mi to się, mi ona się podoba. Jeżeli chodzi jeszcze o samego Matika, to ja kiedyś polecałem go kupować, jak on był tutaj właśnie za pięćdziesiąt centów. E, wtedy była taka tutaj bardzo duża jakby, powiedzmy, był tam jakiś F U D razem z X R P, z Matikiem, coś tam z Sekiem to było związane, że spadł on bardzo mocno, tak naprawdę w ciągu paru dni o czterdzieści trzy procent. Na tym wskaźniku było widać, że tak naprawdę bardzo duży jest tutaj, jak nawet się to rozszerzy na cały tutaj time frame, był jedny z największych zakupów dużych wielorybów właśnie tego Matika i jak się okazało, to faktycznie był lokalny dołek, bo w ciągu kolejnych półtora miesiąca wzrośliśmy o siedemdziesiąt sześć procent. I dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, że aktualnie okej, i tak on sobie już spompował trzydzieści procent, aczkolwiek, y, nie ma to tak naprawdę większego zma-, znaczenia. Ja z Polygonem, z Polem, z Matikiem wiążę naprawdę tutaj duże nadzieje, jeżeli chodzi o przyszłą hossę. To jest naprawdę jeden z takich konkretniejszych projektów według mnie na rynku. I jak ktoś nie chce trzymać jakiegoś Bitcoina czy też Ethereum, bo według nich zrobią mniejsze X, no to polecam właśnie, e, kupić Matika, no bo nie dość, że to jest jeden z tych głównych coinów, który wydaje mi się, że nas nie zawiedzie, to jest na pewno dużo bardziej bezpieczniejsze niż jakieś mikrocoiny, w których w ogóle według mnie nie opłaca się inwestować, bo jedyne co można zrobić na dłuższą metę, to zamiast, e, powielać nasz majątek, nasze portfolio, to możemy tylko stracić, bo koniec końców w końcu ta wtopa nadejdzie. Tak więc słuchajcie, mega fajna okazja, zróbcie sobie konto tutaj właśnie na tym Bybicie, takie coś nie zdarza się często, no i wszystkie linki oczywiście macie w opisie pod tym filmem. Dzisiaj był taki krótki filmik informacyjny, jutro wrócę do Was z analizą, a tymczasem żegnam się, dzięki i cześć.